Jesteśmy, słuchajcie, na śniadanku. I jemy przepyszną zupkę. Ja to kocham na tych wyjazdach, że zawsze są takie azjatyckie zupki na śniadanku. Uwielbiam. Takie cieniutkie rosołki.
Wiesz, gdzie pierwszy raz tą zupę jadłem? Tak, gdzie mi bardzo smakowała. W Wietnamie, jak w Azji Express byliśmy.
Tak.
Wiedziałem, że już przez 2 dni nic nie zjem. <laughs> Tym bardziej była dobra.
I dzisiaj idziemy na snurkowanie. I jest pięknie. Wynajmujemy właśnie teraz sprzęt do nurkowania. Jak widzicie, snorkeling będzie grany. O, mamy, słuchajcie, płetwy. Muszę je zaraz przymierzyć. I będziemy dzisiaj pływać przy rafie koralowej.
Pysiuniu, widzę, że wypoczywasz. Jak twój ostatni night? Twój wieczór.
Ostatni night, że mój wieczór.
Tak.
Bardzo było miło wczoraj, naprawdę. I spędziliśmy w Lighthouse, w restauracji bardzo, bardzo miły czas. Było pyszne jedzenie.
Mhm.
Nawiązaliśmy również relacje
Międzynarodowe.
międzynarodowe.
Okej.
Wiedzieliśmy od początku, że to się tak skończy.
A jak się skończyło?
No tak właśnie.
Jak twój mąż? Żyje?
Mój mąż żyje, mój mąż sobie świetnie dał radę.
Tak,
I spędzamy teraz piękny dzień i idziemy zaraz na snorkeling. I z tyłu za nami przepiękna plaża, z przodu przed nami przepiękna woda. Więc ludzie bardzo lubią tutaj po prostu przychodzić. O. I my też sobie tak właśnie przyszliśmy.
to jest, Pysiula, huśtawka zakochanych. Dowiedziałem się o tym.
Tak, wymyśliłeś to przed chwilą.
Nie, serio. To jest historia tej huśtawki jest taka, że jak oni ją wybudowali na początku, to przyszła pierwsza para, która miała tu honeymoon. I oni w ogóle byli pierwsi, którzy na tej huśtawce się bujali i później wracają tutaj cały czas.
I teraz wiecie, że on na początku, te 13 lat temu, kiedy się poznaliśmy, opowiadał mi takie historie. Naprawdę, a ja naiwnie wierzyłam w tę historię, bo wydawało mi się, że on takim przekonującym tonem je mówi. Później się okazało, że je wymyślił takie historie z tym, prawda?
Wiesz co, nie, historia moja byłaby, wiesz jaka?
I z reguły ta historia byłaby po to, żeby udowodnić, że powinniśmy być razem z jakiegoś powodu, że ci, co usiądą na tej huśtawce.
Generalnie moją historią byłoby w tamtych czasach historia, kiedy zobaczyłaś na łóżku te napisy z tych, to ja bym powiedział, co?
Zobaczcie, takie są ryby pod naszym domkiem.
Zobaczcie, jak one sobie skaczą nad wodą. Trochę nie chcę z nimi pływać, tak szczerze. Jakoś się ich boję. Takie są jakieś agresywne, mam wrażenie. Mam wrażenie, że one gryzą. Zobaczcie, jak w willi jest naprawdę pięknie to wszystko udekorowane. Tu jest dużo takiej lokalnej sztuki. No w ogóle piękne jest to miejsce i naprawdę Intercontinental to jest taki hotel, do którego my mamy duży sentyment, bo jak Stasio studiował w Lyonie, to tam jest taki piękny Intercontinental i jak my jechaliśmy do niego, to się w nim zatrzymywaliśmy. I z reguły Intercontinental to jest taki hotel, który kojarzy się z pracą, w sensie jedziesz i śpisz w nim wtedy, kiedy jedziesz do innego miasta w taki business trip. A tutaj ten resort nam pokazał, że to może też być sieć hoteli, którą można wybrać na wakacje. I bardzo mi się tu podoba to, jak ta willa jest urządzona. Zobaczcie, ten widok jest przepiękny. A teraz jedziemy, słuchajcie, na snorkowanie. Do tego potrzebne są oprócz płetw, maski i rurki takie kamizelki. Bierzemy je i będziemy jechali teraz rowerem, bo taki jest środek tutaj komunikacji fajny, na nurkowanie. Tak jest pięknie. Bardzo miły wiaterek, w koszyku kamizelka do nurkowania. Wczoraj tą łódką pływaliśmy. A tu jest restauracja Fish Market. A tam w tle widzicie latarnię morską, w której wczoraj byliśmy na kolacji. Ale tu Fish Market to jest restauracja, w której byliśmy pierwszego dnia na kolacji. Tu wjeżdżamy w tą część plażową wyspy, bo tam, gdzie byliśmy, to są domki na wodzie, a tu jest część plażowa. Cały czas zapominam o tym, że musimy jechać lewą stroną. To zresztą przypomina strzałka na kierownicy. Zobaczcie, jak tu jest pięknie.
A tutaj nie wiem, co jest, chyba powstają nowe wille. I my dokładnie jedziemy w drugą stronę. O, tu jest Kids Club. Dzieci tu rysują, malują, uczą się o rybach. A my dalej jedziemy prosto. No i jak?
Ciepła woda na maksa.
No.
Dostaliśmy parę rad. Nie wypływajcie za pomarańczową boję, bo was może znieść. Ale ja z moją rybką, Pysiulą, damy radę.
No więc słuchajcie, już teraz się szykujemy, a nawet jesteśmy naszykowani.
Tak jest.
Mamy specjalne kamizelki, które będą wyporowe.
Płetwy
Fajka. Jezu, mam nadzieję, że oni to czyszczą. Oni to dezynfekują, bo ja się włożyłam to do buzi.
czyszczą, nie no na pewno, mają taki płyn.
I idziemy zaraz, słuchajcie, pływać. Będziemy robić snorkeling. Nie wzięłam tego takiego wodoodpornego dla aparatu, więc niestety nie będę mogła wam nagrać. Ale ogólnie jest pięknie. A to jest spa. Tutaj te domki. Idziemy. No proszę.
Jak to się chodzi tak dziura. <laughs> Wysoko kolana trzeba podnosić. A tak naprawdę wchodzi się.
Że do tyłu. I co, wypora nie jest? Ale fajnie czy nie? Dobra.
Zdobywca mórz i oceanów. <laughs> Pogromca koralowej rafy.
Super było.
Pysiula! <laughs> Jak było, kochanie?
Świetnie.
Fajna przygoda?
Bardzo.
Widziałeś rybkę Nemo?
Widziałam Dora, taka niebieska rybka.
Wow.
Się nazywa naprawdę jak w akwarium. Super sprawa.
Świetnie, grubasku. Polecasz.
Bardzo.
O. Moja Pysiula szuka złotej rybki. Ale widok, słuchajcie, tam jest piękny. Tam zaczyna się już taki spad, gdzie jest Małgosia, a gdzie ta ciemna woda, to już jest taka czeluść oceanu. I widać krawędź tej rafy koralowej właśnie, jak tam byliśmy. Taka skarpa się robi nagle. A tu mój nurek.
Ach. Pysiuniu, to jest okej, Pysiuniu?
Jest super. O, ale powiem ci, że trochę się bałam.
Ale wiesz co, bo ta rafa, ta skarpa, która się nagle robi, prawda?
Ta głębina robi. No, powiem ci. Słuchajcie, ale szkoda, że nie mogłam wziąć telefonu do wody. Następnym razem, albo może jutro tu przyjdziemy i wezmę ze sobą taki wodoodporny futerał na telefon, to wam pokażę. Słuchajcie, to jest tak niewiarygodne, że pływa się jak w akwarium. W sensie realnie są ryby jak w takim akwarium i kolorowe, piękne. No po prostu to jest coś niewiarygodnego. I przychodzi taki moment, w którym się robi taka głębia i tam wam powiem, już wchodzi muzyczka ze szczęk, tam już jest tak trochę, że no popatrzyłam, ale mówię, dobra, wracamy do brzegu. A my orły nie wzięłyśmy ze sobą ręcznika, więc nie mamy teraz jak się wytrzeć. Ale powiem wam, że naprawdę mega, mega przeżycie. Bardzo, bardzo takie doświadczenie, którego się po prostu nie da gdzie indziej przeżyć. Jest niewiarygodne, jak piękny jest ocean i jakie to życie jest w tym oceanie niesamowite. I fajnie, że ten hotel ma taką rafę u siebie. Naprawdę. Wow! O, delfiny! Nie wierzę! Jakie piękne! Wow! Słuchajcie, co za niesamowita rzecz. Dzisiaj właśnie przed chwilą zobaczyliśmy delfiny. Płynęły tutaj normalnie o tu. Mamy to nagrane, są skaczekały, to jest w ogóle niewiarygodne. Więc to jest niesamowite przeżycie zobaczyć delfina na żywo w takim naturalnym dla nich środowisku. To jest coś pięknego, bo to, że już jesteśmy przyzwyczajeni do rybek, które podpływają nam tutaj i które obserwujemy, o zobaczcie, Tutaj sobie takie rybki pływają. No to jest coś niesamowitego, ale jednak zobaczyć delfiny, całą rodzinę, no to zrobiło na nas ogromne wrażenie. A teraz pokażę Wam, tu jeszcze jest manta. Nie wiem, czy widzicie. O, to jest manta, a to jest, słuchajcie, piękny zachód słońca. Ale właśnie chmury zakryły ten na zachód. Więc no niesamowity dzień dzisiaj, kolejny tutaj. Coś pięknego. Jesteśmy na kolacji. Naprawdę zobaczcie, jaki mamy piękny widok. Siedzimy w takiej restauracyjce na plaży. Po prostu coś pięknego. Widzieliśmy te delfiny, w ogóle magiczne przeżycie. A potem jadąc widzieliśmy Baby Shark. Od razu chciałoby się zaśpiewać Baby Shark. Tu, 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 tu. I ogólnie bardzo nam się tutaj podoba i naprawdę to jest tak magiczne miejsce. Coś pięknego. Zobaczcie, jakie piękne niespodzianki na nas czekają po powrocie z kolacji. Uwielbiam to. Ty na pewno chciałbyś powiedzieć, że to ty zrobiłeś.
Bo Pyściuniu, tak naprawdę zrobiłem to ja. Mało tego, chciałem ci powiedzieć, że delfiny, które przypłynęły pod naszym oknem, to też była moja <laughs> zorganizowana działalność z takim panem rybakiem, który tam podpływał statkiem do takiej zatoki i ja tutaj tak, wiesz, zachęca.
A prawda jest taka, że tu jest bardzo miły pan, który się nazywa Ijas i on właśnie takie cuda robi.